Hej, witam w ostatnim dniu już naszej wspaniałej wycieczki. Jest wcześnie rano, tak przed 9:00. Idziemy właśnie na śniadanie, bo Torgus wyczaił jakieś dobre śniadania i tanie, także czaimy się tutaj w okolicy <laughs> na to śniadanie. Niestety pogoda nadal jest taka średnia, bym powiedziała dosyć. Czasami jest super gorąco, a czasami nagle zimno i tak średnio. Usłyszymy się gdzieś w drodze. <laughs> Okej, jesteśmy już na śniadanku i na razie zdecydowałam się na to pierwsze śniadanie. I tu jest też taka promocja właśnie, że śniadanie plus kawa kosztuje 7 zł i nie musimy płacić takich dużych cen, <laughs> tylko możemy sobie zapłacić trochę mniej. Fajnie.
Ania próbuje kawy.
Tak, <clears throat> zbożowej, żeby nie było. Proszę.
Namówiłem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No bo musiałam zamówić do śniadania.
Aż tak źle?
No. Jezu.
No już nie przesadzaj.
Black. Black, kawa black.
No cóż, dobra, to...
Może śniadanie będzie lepsze.
Tak, czekamy na śniadanie.
Doszło do nas pyszne śniadanko. Niam, niam. Powiedziałabym, że to takie podchodzące pod włoskie trochę. <laughs> To jest sos pomidorowy, bardzo dobry. Jest jajeczko. Niam, niam. A Torgus wcina pizzę.
Tak jest, też bardzo dobra.
Zjadłam od niego brokuły. Ej, jesteśmy w końcu na górze w Pałacu Kultury.
Tak jest.
Tak, wjechaliśmy.
Winda wcale nie była taka straszna.
No właśnie, to <laughs> Torgus mnie tutaj nastraszył, że będzie jakoś bardzo tragicznie, a to się okazało, że lekko, bez problemów, na 30.
Ja nastraszyłem.
piętro.
Tak jest.
Jej. <laughs> No.
Zobaczymy, jak będzie ze zjazdem na dół. Może być gorzej, ale zobaczymy.
<laughs> I zaraz sobie zobaczymy wszystko <laughs> tutaj.
Tak jest. Jak tam lęk wysokości, Aniu? Boisz się?
Nie, w sumie nie jest tak źle.
No widzisz.
Jakby tych krat nie było, to bym się chyba bardziej bała.
Okej. Tam Stadion Narodowy daleko.
No. O, przybliżyć.
Jak fajnie to wygląda. Tam Wisła.
Aha. Ale widoki.
No, pięknie to wygląda. Dla mnie to w sumie też pierwszy raz. Nie byłem tutaj nigdy.
<laughs>
A tyle lat tu mieszkam, no.
No. Uwaga, mój ulubiony wieżowiec w Warszawie. <laughs> Ma bardzo ładny kształt i jest taki niebieski. <laughs>
Ale z dołu to wygląda bardziej imponująco.
No, to prawda.
A to są złote, tylko tak no, dziwnie wyglądają.
No, właśnie.
Tam kawałek dachu tylko widać, tego takiego charakterystycznego.
Mhm. Tak. Akurat o, ciężko.
Żyjemy!
Jej!
Przetrwaliśmy!
Tak jest.
<laughs> Winda nie była taka straszna.
Trochę uszy się tylko zatykały. Tak jak mówiłaś, jak w samolocie, tak?
Tak, tak, jak w samolocie. Mhm, bo to już piętra były wysokie. <laughs> Ale daliśmy radę, było super, fajne widoki, tylko trochę za drogie bilety, jak dla mnie.
No, to prawda.
Jak na 5 minut przyjemności. O, jeszcze mi telefon <laughs> gada.
Teraz lecimy na Pola Mokotowskie, tak?
Tak, teraz idziemy na Pola Mokotowskie i będziemy tam się bawić.
I tam będzie, no właśnie, fajny filmik. Mamy nadzieję.
Tak, <laughs> oczekujcie. Tam jest takie ładne drzewko, prawie że na wodzie. Jesteśmy w parku.
Bardzo piękny zresztą.
Mhm.
Siedzimy na bardzo fajnej ławce.
One były też przed Pałacem Kultury.
Tak jest.
Wczoraj tam siedzieliśmy.
A tamta była ładniejsza.
Tak, dzisiaj próbujemy kolejnych dziwnych rzeczy na naszej fantastycznej drodze.
Tak jest. Bardzo dziwnych.
Mhm. Najgorsze fasolki ever. <laughs>
Jej.
Fasolki Harry'ego Pottera, Bertiego Botta.
Nawet nie chcecie wiedzieć, jakie tu smaki są. Jakaś woskowina, żygi, gile z nosa.
Mhm.
I jakaś dżdżownica w ogóle, ale nie wiem, jak to smakuje, no.
I dżdżownica. I są pianeczki też.
No to losujemy i zobaczymy, co wylosujemy. Bez podglądania.
No nie patrzę.
Chcesz znać ten smak? Powiedzieć ci, co to jest?
Czekajcie, wylosowałam taką brązową. To jest coś strasznego?
Ciężko powiedzieć na podstawie... Nie wiem, nie ma takiej w sumie.
O matko, <laughs> super.
Czy ja mam woskowinę?
No. Ale się wylosowała.
Dobra, ciśniemy. 3, 4.
No.
Moje, o Jezu. Znaczy na początku było dobre, ale teraz jest gorsze, jak to przegryzłem.
Tak? Aha.
Nawet nie wiem, co to za smak do końca. Czy to jest ta woskowina z uszu?
<laughs> Możliwe.
Nie jest najgorsza, powiem szczerze. Znaczy jest taki nieprzyjemny smak, ale pewnie będą tu gorsze jeszcze smaki. Da się zjeść, nie wypluję.
Mhm.
A ty co miałaś?
Faktycznie. Właśnie nie wiem, czy to jest ziemia, czy to jest ten.
Moje też ciężko powiedzieć. Nie to, żebym jadł woskowinę nie na co dzień, słucha.
No.
<laughs> 3, 4.
Let's go.
Trawa. Ale
Ja nie wiem, ja nie rozpoznaję tych znaków. Smaków.
<laughs> znaków.
Jakaś biała.
Czerwona. K.
Albo pianeczka!
Pianeczka.
To będzie pianeczka.
Chyba pianeczka. Dobra, 3, 4. Wiśnia. Pycha.
Pianeczka, ale fajnie, no.
Czuć to? Tak?
Pierwszy raz poczułam smak.
Nie, moja też dobra.
Mhm.
Na razie mamy szczęście. Dobra, próbujmy. O kur...
Torgus nie wytrzymał napięcia.
To były chyba... O fu, nie wiem, chyba gile.
Też mam niedobre.
To bo ty miałeś to samo co ja, dlatego ja tak patrzę na ciebie, dlaczego tego nie wypluwasz.
A co to było?
No chyba gile, nie wiem.
Nie było aż tak źle, tylko przegryzłam i tak...
Było złe. Było złe, bardzo złe. Nie polecam. 2 na 10 Torgus, ocena Torgusa. Nie chcę już tego więcej. To było traumatyczne przeżycie.
Bo ja mam pomarańczową i niebieską taką.
Ja mam mydło chyba.
No to jest chyba mydło.
Albo mam to Airwax. Co to było? To też ta woskowina.
Ta woskowina.
O Jezu, czy mam coś dobrego i coś złego?
No, czuć mydłem. Ja pierniczę.
Aż tak mocno?
Uj.
<laughs>
Bleh.
A ty masz albo żygi, albo banan.
Albo banan.
<laughs>
Oby banan. O, fu. O kurwa. Dobra, żyję.
Ja tutaj płaczę.
Ja już się też prawie popłakałam. Nie, to było tak obrzydliwe.
<laughs> Gdybyście zobaczyli reakcję Ani, pełną.
Będzie brązowe coś.
Mam to samo chyba.
Nie, masz jakieś takie jaśniejsze.
A może jaśniejsze. Boję się tego też. Dobra. 3, 4. O kur... Coś niedobrego, ale nie jest jeszcze... Jeszcze nie wiem co. To smakowało jak psia karma jakaś. Coś takiego... Coś starego, nie wiem. <laughs> Nie wiem jak to nazwać, ale takie ohydne.
Ja mam chyba ziemię, ale głowy nie dam.
Ale nie zła.
Znaczy zła nie jest, ale niedobra.
Czerwona też jest spoko. No ja miałem dwa razy.
Co jest czerwone?
No wiśnia chyba. Albo cynamon. Może masz cynamon.
To chyba cynamon. Fuj, nie lubię cynamonu.
Nie, cynamonu to ja też bym nie zjadł.
Nie wiem, co to jest, ale to jest niedobre. Mnie już teraz wszystko smakuje żygami.
<laughs> Ja nie chcę tych grzybów próbować.
Ja też nie. Ja już nie chcę tego losować. Nie!
<laughs>
Nie!
Dobra, to ja też wezmę. Dobra, wezmę z tobą.
Ale nie zjem tego!
Trudno, chociaż musisz przegryźć i wyplujemy. Ja to wezmę dla Ani.
Ja wiem.
3, 4.
Mówiłam? To jest najgorsza fasolka ever. Mamy pieprz. Znaczy, mam pieprz.
Podejrzewasz przynajmniej, bo nie wiadomo, co to będzie.
Tak mi się wydaje.
Ostry?
Mhm.
Mega ostry?
No jakbyś przegryzł tą kulkę pieprzową.
O kurne.
To dosłownie tak smakuje.
Chodź spróbujemy dżdżownicę.
O Jezu, to szukaj.
Ja się boję tego. 3, 4.
Let's go.
O fu. O fu. Fu. Ohydne.
Ble.
Ochyctwo.
Ale i tak żygi najgorsze. <laughs>
No, żygi były najgorsze, tak. Dobra, chyba wszystko.
Mhm.
Przeżyliśmy.
Mhm.
Nie było to najprzyjemniejsze doświadczenie, ale przynajmniej nie mieliśmy zgniłego jajka.
Mhm. W sumie najciekawsze jest to, że te fasolki faktycznie mają takie mocne te smaki i faktycznie da się wyczuć niektóre rzeczy, jak te pianeczki, albo ten pieprz, to dosłownie jakbym zgryzła taką kulkę pieprzu.
Mhm. Dokładnie. Aczkolwiek niektóre ciężko nawet zdefiniować, nie?
Mhm.
Jak się próbuje.
Tak, ale okropne.
No. No, niektóre okropne.
<laughs>
To my sobie jeszcze dokończymy tą paczuszkę sami, już poza nagraniem.
Tak, dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy. Pa, pa.
<laughs> Na razie. Kończymy naszą wycieczkę, to znaczy moją głównie.
Niestety.
<laughs> Wracam do domu.
<laughs> Ojej, smutek.
Smuteczek.
Szkoda, że tylko 3 dni w sumie.
Ale było fajnie, bardzo mi się podobało. Dużo zwiedziłam, dużo zobaczyłam.
No to najważniejsze.
Mhm. I żegnam się z Torgusem. Przynajmniej wizualnie. <laughs> Bo głosowo na pewno będziemy gadać dalej.
Jeszcze będą wspólne serie.
Tak. Jeszcze nagram coś, jak wrócę do domu. Jak nie będę padnięta całkiem.
To ja się dowiem z vloga, tak rozumiem.
<laughs> No, oczywiście, że nie.
Teraz mi nie powiesz. Potem mnie zjedzie, nie? Że Torgus był do dupy, wszystko było do dupy i w ogóle.
No przecież powiedziałam, że mi się podobało.
No dobra, dobra.
A jak tobie się podobał czas spędzony ze mną, o.
Przy mnie tak mówisz, a potem... Bardzo było miło, naprawdę.
<laughs> Za bardzo.
Jeszcze dostałem od ciebie to ciacho. Właśnie nie powiedzieliśmy tego wcześniej.
A, faktycznie.
Bardzo dobre, Ania piecze ciasta. Jakbyście gdzieś byli w Katowicach, to do Ani wbijajcie, naprawdę.
<laughs>
Ciasta pyszne.
Dziękuję, dziękuję za uznanie.
Tak.
To tyle z Warszawy. Zobaczymy się w Katowicach.
Pa, pa.
Hello, jestem już w domu. Tak, dotarłam całkiem niedawno. Jest już w sumie dość późno, ale no, postanowiłam jeszcze nagrać taką końcówkę do tego vloga. Jestem już u siebie, będę teraz odpoczywać chyba z tydzień <laughs> po tej całej wycieczce. Powiem Wam, że mi się podobało. Fajnie było, fajnie spędziłam czas, bardzo aktywnie. <laughs> Bym powiedziała, w pierwszy dzień zrobiliśmy aż 15 km. To jest niesamowite po prostu jak na mnie i moje możliwości. Sama siebie podziwiam, że jeszcze nie padłam gdzieś tam po drodze. Torgus mi oczywiście bardzo, bardzo dużo pomagał i jestem mu bardzo, bardzo za to wdzięczna. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za tą pomoc i ogarnięcie i przewodnictwo, już nie wspominając o reżyserowaniu vlogów. <laughs> Chyba najbardziej podobało mi się w centrum Kopernika. Tam było masę fajnych doświadczeń. Były też oczywiście jakieś tam nudniejsze rzeczy, ale Mimo wszystko tak najfajniej mi się tam spędzało czas. Oczywiście reszta też była bardzo ładna i w ogóle i w Pałacu Kultury też mi się bardzo podobało i na Starym Mieście. Tam to dopiero było pięknie. Wcześniej jak sobie wyobrażałam Warszawę, tak nie oglądając jej zbyt dokładnie, to właśnie wydawało mi się jakoś tak, że jest więcej wieżowców tam. Tak to jest trochę mało, aczkolwiek jakieś są. W tym jeden mój ulubiony. Gdzieś tam po drodze pewnie się pojawił. Także to by było na tyle z mojej wycieczki do Warszawy. Dajcie znać w komentarzach, czy mieszkacie w Warszawie może, albo też odwiedzaliście ją kiedyś. <laughs> Co Wam się tam podobało najbardziej. To by było w sumie na tyle ode mnie. Także teraz idę odpoczywać, idę coś zjeść jeszcze i do usłyszenia w jakichś kolejnych vlogach. No, to pa!